Mamo, chodź się tu przywitać. Nie? Nie.
Ja mam...
Dobry.
Dobry.
Tam.
Zaraz się...
Dobry, dobry.
Mama, chodź się z kolegami przywitać na Skype'ie. No co już?
Już?
Oni chcą cię poznać, no co?
Dzień dobry.
Chodź ty, Jolanta. <laughs> Przyjechałem po bobry. Ale się spaliłem.
Dobry.
Ale palę strefy, zobaczcie.
Właśnie widzę. Już ile speed, ile, ile speedów łapiesz? I Luna.
Oj, będzie chyba ten film trochę hardcore.
Speedrun. Ej.
Te speeda łapiesz. Teraz na tym serwicie.
Już koło dziewięćdziesiątki mam tysiąc pięćset.
Ej, wi widzę, że ten... Mm, kto to przesłał film? mister Grochu przesłał film. Mówi for Polish Speedrun Gaming and for Sokół.
Ej, a Sokół usunął
Nie.
No coś ty.
No bo ja właśnie patrzę, bo mi się na filmiku pojawił, to ja chciałem wejść w jego konto, a tam
Co to nadal?
Nie, to może wiesz, spróbuj jeszcze raz, jakiś bóg by.
No bo nowy klan jest teraz. En, a czy był już ten klan Polish Speedrun Gaming?
No to, no to, to każdy dla.
Tylko wcześniej nikt wszyscy odeszli. Tak jak spamują mi na tym.